Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie po dłuższej przerwie w moim kolejnym odcinku vloga. Ta przerwa była niestety wymuszona ze względów, powiedzmy, technicznych, tak to nazwijmy w cudzysłowie, czyli po prostu miałem niestety COVID, a to no, przełożyło się na to, że przez ponad tydzień to w ogóle byłem całkowicie nieaktywny. No a też na to się nałożyło sporo różnych obowiązków, no i te wszystkie różne zrzędzenia losu spowodowały, że wyszła dłuższa przerwa we vlogowaniu, ale oto jestem. Natomiast tak na marginesie, gdyby ktoś nawet w takich długich przerwach szukał jakichś nowych materiałów, to zapraszam na kanał portalu Atlas E T F. Ja tam tworzę ten portal i ten kanał razem z Arturem Wiśniewskim. Artur tam no, częściej, że tak powiem, pokazuje swoją facjatę, ale ja również uczestniczę w tworzeniu tych materiałów, więc gdyby ktoś szukał mimo wszystko wiadomości czy różnej bazy edukacyjnej w temacie inwestowania E T F-ów, to zapraszam na kanał Atlas E T F. A dziś w tym odcinku chciałem powiedzieć coś, co jest bardzo, że tak powiem, no, mało doceniane, a jednak bardzo kluczowe, jeżeli chodzi o inwestowanie. Mianowicie chciałem no, sypnąć tutaj garścią porad, tak, wujek dobra rada, w temacie jak mm, poprawić swoją dyscyplinę w inwestowaniu. Jeżeli już mamy jakąś strategię inwestycyjną, jak sprawić, żeby łatwiej nam przyszło no, podążać za obranym planem. To co? Zaczynamy. Inwestowanie inwestowaniem, COVID covidem, ale o zdrowie dbać trzeba, dlatego też nagrywam ten odcinek jak zwykle, tradycyjnie podczas mojego codziennego biegania w parku. No to co? Przechodzimy do meritum tego odcinka. Pierwsza porada, która może Wam pomóc w tym, aby lepiej, no, że tak powiem, przechodzić przez te różne trudności rynkowe w trakcie inwestowania, to pierwsza porada brzmi tak. Miej strategię, która jest dopasowana do Twoich preferencji, do Ciebie. A więc w ogóle tutaj pierwsza rzecz, jaka wychodzi, to to, że musimy mieć strategię. Jeżeli ktoś nie ma strategii inwestycyjnej, no to w ogóle nawet nie ma o czym dalej mówić i można nawet przerwać oglądanie tego filmu, bo tak naprawdę nic nam wtedy nie pomoże. Jeżeli nie mamy strategii, zainwestowaliśmy, że tak powiem, no, z przypału tak na chybił trafił, to niestety najprawdopodobniej kwestią czasu jest, kiedy przyjdzie nam za to zapłacić. Więc zakładam, że ktoś strategię ma. I tu to jest, że tak powiem, kwestia naszego zadania domowego. Powinniśmy starać się tę strategię opracować jak najlepiej. To nie oznacza, że to ma być jak najbardziej skomplikowana strategia, wręcz przeciwnie. Powinna być jak najprostsza, bo Im coś jest prostszego, a działa, tym, że tak powiem, <laughs> rokuje to lepiej na przyszłość. Natomiast ta strategia powinna być dopasowana do naszych potrzeb, do naszych preferencji. I to wcale nie jest takie proste ani oczywiste, bo te preferencje i te oczekiwania i te nasze też możliwości, one zmieniają się, ewoluują w czasie, bo zmienia się nasza sytuacja, bo my też mamy po prostu inne już doświadczenia. Natomiast na tu i teraz powinniśmy starać się dopasować tę strategię najlepiej, jak tylko potrafimy, do naszych potrzeb. Yy, tak jak powiedziałem, jest to trudne do zrobienia tak już na przyszłość, że wiemy, że na pewno jak obierzemy teraz taką strategię, to przez trzydzieści lat czy pięćdziesiąt lat nic tam w niej nie zmienimy. Jest to, powiedziałbym, wręcz utopijne myślenie, ale to też nie oznacza, <laughs> że z roku na rok będziemy skakać jak z kwiatka na kwiatek i będziemy całkowicie wywracać wszystko w tej strategii. Ta strategia może ewoluować w czasie i ona będzie najpewniej ewoluować, natomiast no, ta strategia powinna być w miarę stabilna, na tyle, na ile jest to tylko możliwe. W moim przypadku, jeżeli chodzi o dopasowanie strategii do siebie, to poza tym, że staram się ją faktycznie jak najlepiej uszyć na moje możliwości, na moje potrzeby, to yy, dodatkowo te moje strategie są w stu procentach regułowe, a więc nie ma tutaj takiej sytuacji, w której ja zastanawiam się, co teraz robić. Zadam Wam takie pytanie. Wyobraźcie sobie, że inwestujecie od kilku lat, macie już tam jakieś środki, być może większe, być może mniejsze, zależy od sytuacji każdego z Was, ale nagle w tym roku zdarza się krach rynkowy na rynku akcji, który ma pięćdziesiąt procent. To prędzej czy później przyjdzie dla jasności, bo takie rzeczy się po prostu zdarzają. No i wtedy jest takie pytanie, czy my wiemy, jak się powinniśmy zachować w takiej sytuacji? Otóż nasza strategia powinna takie rzeczy przewidywać. Jeżeli inwestujemy na rynku akcji, to powinniśmy wiedzieć, co my będziemy w takiej sytuacji robić, a nie dopiero wtedy zastanawiać się, jak już się to mleko rozleje, co z tym fantem zrobić. To pierwszy punkt mamy za sobą. Punkt numer drugi, czy porada numer dwa, mianowicie poznajmy historię rynków finansowych, zwłaszcza w kontekście naszej strategii. Przykładowo, jeżeli inwestujemy w portfel osiemdziesiąt dwadzieścia, na przykład ktoś sobie kupił E T F-a Life Strategy osiemdziesiąt dwadzieścia, osiemdziesiąt procent akcji globalnych, dwadzieścia procent obligacji. To dobrze, żebyśmy wiedzieli, jak historycznie taki portfel się zachowywał, ale nie za ostatnie trzy lata czy cztery lata ten konkretny E T F powstał w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku, tylko za kilkadziesiąt lat, za sto lat. I to oczywiście już wymaga nieco większego, no, zaangażowania z naszej strony. Ja chociażby tutaj mogę polecić nieskromnie swoje oprogramowanie System Trader, gdzie takie rzeczy można sprawdzić właśnie dla takich długich okresów jak sto lat.
Ale uwierzcie mi, że poznanie takiej historii, takiego portfela za tak długi okres więcej nam pomoże niż na przykład próby odgadywania przyszłości, co na przykład się wydarzy w tym roku na rynkach, albo co się wydarzy, nie wiem, w przeciągu trzech czy pięciu lat, bo nikt tak naprawdę tego nie wie. Natomiast z bardzo dużym prawdopodobieństwem możemy no, przyjąć, że reguła Marka Twaina, czyli że historia może się nie powtarza, ale się rymuje, będzie nadal w mocy. A więc to, że ktoś dobrze odrobił swoje zadanie domowe i dobrze przestudiował historię, to może bardzo pomóc w tym, żeby później z dyscypliną przechodzić przez trudniejsze momenty, gdy inwestujemy. No bo przykładowo, jeżeli będzie spadek na takim portfelu Life Strategy osiemdziesiąt dwadzieścia o pięćdziesiąt procent, to ktoś sobie spojrzy w taki plan i powie: ok, to nie zdarza się no, każdego roku, to nie zdarza się w każdej dekadzie, ale takie rzeczy miały miejsce. I to nam wtedy dodaje otuchy, że widzimy, że to, co się dzieje, to chociaż w gazetach opisywane jest jako coś, co nigdy nie było spotykane, to tak naprawdę to wszystko jest częścią tej strategii. I oczywiście też przy okazji, zanim ktoś wpakuje sobie do portfela portfel osiemdziesiąt właśnie, czy taki, taką strukturę osiemdziesiąt dwadzieścia, to być może ktoś sobie stwierdzi, ok, dobra, to ja jednak osiemdziesiąt procent akcji nie mogę mieć w portfelu, bo ja nie będę w stanie przechodzić przez takie głębokie obsunięcia, a jednak muszę zredukować sobie nieco tych akcji w portfelu, a być może muszę dodać też jakieś inne jeszcze komponenty obok akcji i obligacji, na przykład chociażby moje ulubione Managed Futures, czy jakieś tam inne strategie oparte na momentum czy podążaniu za trendem. Po trzecie, ograniczmy ilość szumu medialnego, jaki do nas dociera. A zewsząd to widać w social mediach, w telewizji, w radiu, w gazetach, różnych y, y, forach internetowych. Po prostu, jeżeli my inwestujemy według ustalonych reguł i wiemy, co robimy, to to, że my będziemy każdego dnia katować się najbardziej, że tak powiem, szczegółowym jakimś szumem rynkowym, <clears throat> nie będzie nam pomagało w tym, żeby wytrwać w tej strategii z dyscypliną. No bo znów, przykładowo, ktoś sobie kupił to Life Strategy osiemdziesiąt dwadzieścia, a tu nagle widzi takie teksty, takie artykuły typu rynek akcji się skończył, to już nie jest ten sam świat, w ogóle to już kiedyś były czasy, a dzisiaj to już czasów nie ma i nie będzie i w ogóle no, same takie no, negatywne wiadomości. To będzie powodowało, że my zaczniemy w pewnym momencie kwestionować być może swoje założenia. Tak naprawdę pod wpływem nie jakichś konkretnych, rzetelnych faktów, tylko pod wpływem szumu o często niewiadomym nawet pochodzeniu, niezweryfikowanym, więc lepiej sobie tego oszczędzić. Dawkujmy sobie ten szum rynkowy, chociaż nawet gdyby jakaś gazeta czy jakiś serwis reklamował się, że to są wiadomości, które musisz znać każdego dnia przed otwarciem sesji. Nie, guzik prawda, jeżeli ktoś inwestuje długoterminowo, to może sobie zrobić z takich wiadomości po prostu co najwyżej dobry papier toaletowy. Przepraszam za dobitność, no ale mniej więcej taka jest przydatność tego typu szumu medialnego. Po czwarte, za chwilę mi już palców u rąk zabraknie, warto ograniczyć częstotliwość zaglądania na rachunek inwestycyjny. I znów, jeżeli inwestujemy według określonych zasad i mówimy sobie, że dopłaty plus ewentualny rebalancing robimy, dajmy na to, raz w miesiącu, raz na kwartał, może nawet raz do roku, to nie ma sensu, żebyśmy częściej zaglądali na rachunek i się denerwowali albo też niepotrzebnie ekscytowali, bo akurat rynki odpaliły i, i nagle będziemy czuć przypływ ogromnej adrenaliny, że oto jesteśmy geniuszami inwestowania. Żadne takie skrajne emocje nie są nam tutaj potrzebne, ani nie są pomocne w inwestowaniu, bo mogą na przykład spowodować te znów bardzo pozytywne informacje, że my nagle jednak powiemy sobie, e, to jednak powinienem dosypać trochę do pieca i większe ryzyko sobie wziąć, bo jednak to przecież inaczej będę jakimś dziadercem, jeżeli będę tutaj miał aż czterdzieści procent obligacji w portfelu. Albo w drugą stronę, jak zobaczymy, że rynki się zawaliły, no to my wtedy będziemy znów dochodzić do wniosku, że no nie, przesadziłem z ilością tego ryzyka w portfelu, to teraz będę redukował to ryzyko i będziemy tak naprawdę działać pod wpływem jakichś skrajnych emocji. Więc ograniczajmy najlepiej odwiedzanie naszego rachunku inwestycyjnego na tyle, na ile jest to wymagane po prostu, żeby móc tę strategię realizować. I dla jasności, no ja nie chcę być tutaj bardziej papieski od papieża, też mi się zdarza, że częściej wchodzę na ten rachunek, chociaż naprawdę widzę na przestrzeni lat, jak mocno się to u mnie zmieniło i, i naprawdę mam na tyle różnych zajęć na co dzień i na tyle różnych innych y, <laughs> aktywności, że y, katowanie się tym, co się dzieje na rachunku, nie sprawia mi jakiejś tutaj specjalnej frajdy, bo wiem, że to po prostu niczemu nie służy. To są tylko i wyłącznie cyferki. To, co się liczy, to to, żebym ja spoglądał na to długofalowo, w perspektywie wielu lat i żebym po prostu realizował swoją strategię, a zaglądanie na rachunek w tym mi pomagać nie będzie. Po piąte, wybierzmy odpowiedni benchmark dla naszego portfela inwestycyjnego, czyli po polsku odpowiedni punkt odniesienia. O ile w ogóle to robimy. Co mam tu na myśli? No jeżeli dla przykładu, znów będę się trzymał tego przykładu, mamy Life Strategy osiemdziesiąt dwadzieścia, to porównujmy się do portfeli osiemdziesiąt dwadzieścia, a nie do na przykład portfela, który jest wypchany po uszy Managed Futures, bo on będzie się kompletnie inaczej zachowywał od tego naszego portfela. I co z tego, jeżeli my na przykład będziemy mieć akurat słaby rynek akcji i to nasze Life Strategy będzie pod wodą, dajmy na to minus piętnaście, minus dwadzieścia, minus trzydzieści procent, a akurat Managed Futures w tym roku zarobiło plus dwadzieścia albo plus trzydzieści procent.
To nie oznacza, że jedno jest dobre, a drugie, drugie jest złe. To po prostu oznacza, że my porównujemy rzeczy, które są nieporównywalne. To tak jakbyśmy porównywali śliwki do jabłek. No, raczej to jest no, dość karkołomne za-, zadanie, więc porównujmy to, do czego, że tak powiem, nasz portfel ma sens się porównywać. I to tylko po to, to porównywanie, ten benchmark jest potrzebny, żebyśmy mieli to poczucie, że ten plan, który sobie obraliśmy, jest realizowany. Że jeżeli mamy portfel osiemdziesiąt dwadzieścia, to faktycznie nasz portfel zachowuje się tak jak nasz benchmark osiemdziesiąt dwadzieścia. Czyli że faktycznie robimy to, na co się pisaliśmy. Tu nie chodzi o to, żeby pobijać ten benchmark, tu nie o to chodzi, żeby też, broń Boże, przegrywać tym benchmarkiem, benchmarkiem. Chodzi o to, żeby mniej więcej jak najbliżej być tego benchmarku i po prostu realizować swoje założenia. Po szóste, no i tu już nie będę w stanie tego pokazać, bo w jednej ręce trzymam kamerę, a w drugiej ręce mam tylko pięć palców. Przyjmijmy sobie długi horyzont inwestycyjny, a najlepiej całe życie. I ktoś powie, no jak to całe życie, no przecież trzeba z tych pieniędzy kiedyś żyć. To, że my przyjmujemy horyzont na całe życie, to nie oznacza, że my przez całe życie nie dotkniemy kapitału, który sobie budujemy, pieniędzy, które inwestujemy. Natomiast przyjęcie takiej perspektywy na całe życie zmienia w ogóle nasze podejście do inwestowania. Oczywiście tutaj, nawet przy takiej perspektywie, nadal można wyróżnić i powinniśmy wyróżnić dwa etapy co najmniej, czyli fazę akumulacji, czyli wtedy, kiedy budujemy ten kapitał, kiedy jeszcze być może nawet dopłacamy świeżą gotówkę do portfela, oraz na fazę konsumpcji, czyli moment, w którym już żyjemy z tego kapitału, czy gdy tylko i wyłącznie z niego być może wypłacamy. Oczywiście te fazy mogą między sobą się też przeplatać, ale jeżeli my wiemy, że mamy tak naprawdę horyzont całe życie, że ten portfel ma nam dosłownie służyć całe życie, to wtedy będziemy inaczej spoglądać na różne, zwłaszcza te negatywne rzeczy, jakie są dookoła nas. Że jeżeli nawet wpadniemy w środek jakiejś bardzo ostrej bessy na rynku akcji, to nie, nie wiem, nie jesteśmy przerażeni, dlatego że akurat nasz portfel osunął się o kilkadziesiąt procent, bo my wiemy, że my ani tych pieniędzy nie będziemy konsumować w jeden rok, ani w dwa lata. Wiemy też, że być może jeszcze w ogóle jesteśmy w fazie akumulacji, że będziemy właśnie teraz dopłacać do tego portfela, więc możemy zrobić to taniej. I wiemy wreszcie, że za kilka lat to ten kurz bitewny opadnie i znów rynki będą w trendzie wzrostowym. Jeżeli oczywiście zakładamy tutaj ktoś ma sensowną strategię i zdywersyfikowany portfel, to tak to będzie się właśnie działo, tak to będzie wyglądać. Natomiast jeżeli my będziemy mieć bardzo krótką perspektywę, typu dosłownie kilka miesięcy, nawet o krótszych nie będę wspominał, czy nawet dolne kilka lat, no to wtedy, gdy wejdziemy w jakieś trudne problemy na rynku, no może zacząć, zacząć się duży kłopot, no bo oczywiście będzie mędrkowanie, czy my zdążymy w ogóle z tego biznesu wyjść chociażby na zero.
Dlatego też warto przyjąć długoterminową perspektywę inwestycyjną, a jeżeli ktoś siłą rzeczy ma krótszy okres inwestycyjny, to być może te inwestycje muszą być bardzo zachowawcze, czyli redukować tam trzeba ryzyko, albo wręcz musimy zrezygnować z inwestowania i w pełni się oprzeć o najbezpieczniejsze instrumenty, chociażby typu jakieś obligacje. Także pamiętajcie, najlepszy horyzont inwestycyjny to jest po prostu całe życie. I ostatnia porada, siódma, to po prostu róbmy swoje. Zawsze ktoś będzie miał akurat lepszy wynik od nas. Ale to nie ma znaczenia. My mamy robić swoje, mamy realizować swoje założenia. O wiele lepiej wyjdzie ktoś, kto realizuje nawet całkiem przeciętny portfel, ale realizuje go konsekwentnie. Konsekwentnie buduje ten kapitał latami, dopłaca tam świeży kapitał, świeżą, świeżą gotówkę, yy, konsekwentnie po prostu wypełnia te swoje założenia. To ktoś taki, jeżeli przy tym jeszcze zoptymalizuje sobie podatki, zredukuje koszty, będzie miał lepsze wyniki, lepsze rezultaty niż ktoś, kto jest, że tak powiem, mistrzem krótkiej prostej, gwiazdorem, po prostu, bo akurat mu się udało coś trafić i to było bardziej jak strzał na loterii, a nie idzie za tym tak naprawdę żadna długofalowa jakaś strategia. Dlatego też nie porównujmy się do innych, bo my nie wiemy, jakie ktoś ma założenia, my nie wiemy, na ile to, co ktoś robi, akurat jest wiarygodne. A poza tym, jak znów inwestujemy sobie w to Life Strategy osiemdziesiąt dwadzieścia, to nie porównujmy się na przykład do, dajmy na to, Nasdaqa, bo to nie ma sensu. Akurat dzisiaj Nasdaq y, pokonuje Life Strategy, ale czy wiemy, jak się zachował Nasdaq w przeszłości, że miał obsunięcia na poziomie osiemdziesięciu ponad procent i wychodzenie z tych strat trwało ponad piętnaście lat i to tylko w ujęciu nominalnym, w ujęciu realnym jeszcze dłużej. Także naprawdę porównujmy się sami do siebie, znaczy porównujmy się do swojego benchmarku, jak powiedziałem wcześniej, róbmy swoje i skupmy się na swoim, bo po prostu dzięki temu lepiej wyjdziemy na tym całym biznesie. No nic, to tyle ode mnie na dziś. Jeżeli ten filmik się Wam podobał, jeżeli uznacie, że to, co tutaj Wam przedstawiłem, jest dla Was w jakiś sposób wartościowe, to będę bardzo wdzięczny za łapkę w górę i subskrypcję tego kanału. Ja tymczasem idę sobie dalej pośmigać tutaj po parku. No i do usłyszenia niebawem. Bye, bye.